W świecie, gdzie tempo życia często zdaje się nieubłaganie szybkie, istnieje grupa ludzi, których historie świadczą o potędze rozwoju osobistego i głębokiej refleksji. Poznajmy kilku niezwykłych jednostek, które dzięki rozwiniętej świadomości odniosły znaczące sukcesy, jednocześnie wpływając pozytywnie na otaczający ich świat. Historie sukcesu. Pierwsze Elon Musk, od marzeń do rzeczywistości. Wizjoner i przedsiębiorca Elon Musk, po wielu trudnościach i sukcesach, zdobył uznanie jako twórca firm takich jak Tesla i SpaceX. Jego rozwinięta świadomość pozwoliła mu nie tylko zobaczyć potencjał w nowatorskich pomysłach, ale także pokonać liczne przeciwności losu. Drugie Oprah Winfrey, siła wewnętrznego rozwoju. Oprah Winfrey, zaczynając od trudnego dzieciństwa, odnalazła swoją moc poprzez rozwój osobisty. Jej zdolność do empatii i zrozumienia własnych doświadczeń przyciągnęła miliony widzów, czyniąc ją jedną z najbardziej wpływowych postaci w świecie mediów. Trzecie Malala Yousafzai, edukacja jako broń. Młoda bojowniczka o prawa edukacyjne dziewcząt, Malala Yousafzai, stała się symbolem walki o edukację. Jej historia, zaczynając od ataku talibów, ukazuje siłę, jaką może mieć rozwinięta świadomość w zmienianiu społeczeństwa. Czwarte Steve Jobs, kreatywność i intuicja. Założyciel Apple, Steve Jobs, był nie tylko geniuszem technologicznym, ale także człowiekiem o rozwiniętej świadomości kreatywności i intuicji. Jego podejście do życia i biznesu zmieniło krajobraz technologiczny. Piąte Michelle Obama, siła autentyczności. Była pierwsza dama USA, Michelle Obama, stawiając na autentyczność i wartości, pokazała, jak głębokie zrozumienie siebie może przekształcić jednostkowe doświadczenie w inspirację dla wielu. Zakończenie. Te niezwykłe historie świadczą o tym, że rozwój świadomości jest kluczem do osiągnięcia nie tylko indywidualnego sukcesu, ale także pozytywnego wpływu na świat. Każdy z bohaterów zainwestował w zrozumienie siebie, co przyczyniło się do ich niezwykłych osiągnięć. Dzięki tym inspirującym przykładom możemy zaczerpnąć motywacji do własnego rozwoju i przekształcania życia na lepsze. Ciekawostki. Elon Musk przez pewien czas pracował jako dostawca gazet i plakatów, zanim założył swoje pierwsze przedsiębiorstwo. Oprah Winfrey jest jedną z najbogatszych kobiet na świecie i jednocześnie filantropką, wspierającą różnorodne projekty charytatywne. Malala Yousafzai została najmłodszym laureatem pokojowej Nagrody Nobla w 2014 roku. Steve Jobs, pomimo sukcesów w biznesie, przeżył także kilka niepowodzeń, w tym odejście ze swojej firmy i powrót w momencie kryzysu. Michelle Obama jest autorką bestsellerów, w tym autobiografii Becoming, która zdobyła uznanie czytelników na całym świecie. Kontynuacja. Świecie.